W pierwszej kolejności gratulacje z otrzymanej nagrody em, Bursztyn Biznesu dwa tysiące dwadzieścia trzy od klubu Monaco. Proszę powiedzieć, jak Pani osobiście wewnętrznie odbiera daną nagrodę oraz co ona znaczy dla Pani?
Nagroda ta znaczy dla mnie bardzo dużo. Współpracuję z fundacją. Jestem również właścicielką firmy. Jesteśmy z Wiolettą bardzo blisko, współpracujemy ze sobą. Wspieram również fundacje charytatywne. Jest to dla mnie bardzo dużym priorytetem.
A jaką Pani firmę reprezentuje na co dzień? Jaki biznes?
Ja reprezentuję biznes sportowy, studio fitness w Ząbkach.